Siemano mordeczko, widziałeś to wielką promocję na stronie Eneba? Jeżeli nie, to oczywiście w linku w opisie e, masz link do strony Eneba, gdzie możesz sobie zajrzeć i zobaczyć tą wielką promocję e, na wyprzedaży na różnorodne tutaj oczywiście gierki. Jak możecie zauważyć, jest farming za jedyne osiemdziesiąt jeden złotych, także jeżeli nie chcesz przepłacać, to oczywiście zachęcam do dołączenia, właśnie linku w opisie. Macie tutaj do strony Eneba, a na pewno coś was może tutaj zachwyci oczywiście oko i akurat zakupić, także link w opisie i zapraszam oczywiście do filmu. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. E, Ja was witam ze serii oczywiście Bracia na Polskiej Farmie w czternastym odcinku bodajże sezonu piątego. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. E, subika na kanale oczywiście także możecie zostawić, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Napiszę hashtag dzisiejszego filmu, hashtagiem niech będzie dzisiaj hashtag B M W, e, także dzisiaj takie e, fajny hashtag, także możecie napisać w komentarzu. E, zapraszam także na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście także w opisie. Także zachęcam oczywiście do dołączenia, jeżeli ci tam jeszcze nie ma. I oczywiście do odwiedzenia linku w opisie także do strony Eneba, którą żeście oczywiście mieli na początku e, filmik promocyjny oczywiście e, tej strony, także zachęcam oczywiście do zobaczenia sobie e, samemu indywidualnie, może coś akurat wam wpadnie w oko na wyprzedaży i nie musicie tam gdzieś przepłacać. E, co widzę w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj e, kontynuacja oczywiście zasiewu e, rzepaku. Tutaj stał widzowie taki malutki kawalątek, taki delikatny tylko. E, na poprzednim oczywiście odcinku było to ze strażą pożarną, gdzie się sami zaście, ten kto oglądał, ten wie, ten kto nie oglądał, to niestety oczywiście nie wie, to musi po prostu nadrobić, cofnąć się do tyłu oczywiście od tego filmu. E, było tam oczywiście odcinek bodajże ze strażą pożarną, zdejmowanie oczywiście kota z garażu. Także mówię, ten kto oglądał, ten nie, to jest dosyć ciekawy odcinek, także jeżeli nie oglądałeś, to możesz oczywiście obejrzeć sobie. E, także cofnij się do filmiku wcześniej, oczywiście do odcinka wcześniej z Bracia Polskiej Farmie i sobie oczywiście to obejrz, bo to jest bardzo fajny odcinek, także polecam oczywiście bardzo serdecznie. E, a co w dzisiejszym odcinku? E, to tak jak mówię widzowie, dzisiaj na odcinku zasiew oczywiście, końcówka oczywiście zasiewu tutaj rzepaku. E, zasiejemy oczywiście rzepak, a później jedziemy widzowie jeszcze na jedno pole. E, jedziemy oczywiście widzowie zobaczyć to pole, które e, wtedy nam oddał, e, no to łąkę nam oddał wtedy na początku, jak dobrze wiecie, ten kto też oglądał właśnie, e, co oddał nam sołtys, jak pamiętacie właśnie sołtys nam widzowie oddał wtedy to pole, e, co żeśmy później tam robili chyba agregatem z tego co ja pamiętam, a nie, orka żeśmy robili i to był wtedy orka w dwie, dwie osoby, tak, bo wtedy jeszcze był Pip, dokładnie. E, także właśnie robiliśmy widzowie oreczkę i...
I dzisiaj właśnie jedziemy zobaczyć yy, to pole, w jakim ono jest stanie i jak to tam się finalnie prezentuje, e, bo on to pole generalnie już oddał całkowicie, można tak powiedzieć, e, w sensie, no wiecie, tak mnie w dzierżawę, także będę mógł sobie widzowie tam zasiać jakąś pszenicę lub cokolwiek, e, także sytuacja jest właśnie taka z tym polem, a ja właśnie dzisiaj widzowie tam pojadę za chwilę, jak skończę to pole tu ze siewem rzepaku, pojadę właśnie zobaczyć, w jakim on jest w ogóle stanie, bo takim jak ostatnio było, to jak dobrze wiecie, to było takim, że... E, no robiliśmy oczywiście tym agregatem, także dalej w sumie nie pamiętam, co się z tym polem stało i jak to pole dalej wygląda, także jedziemy właśnie dzisiaj to oglądać i zobaczymy, jak to będzie wyglądało i się prezentowało wizualnie. Mam nadzieję, że pole jest w stanie yy, no takim, że nie będę musiał nie w sumie więcej się bawić z tym polem, wiecie, że od razu wjadę w siewniki i będzie gitara, ale myślę, że tak nie będzie, że tam troszeczkę więcej, wiecie, yy, zarosło i... O cholera jasna, widzowie, ten facet przyjechał, w sensie ten facet, no przyjechał generalnie, widzowie, ten człowiek, ee, wiecie, ten morderca przyjechał z tego, z lasu, e, ten co ostatnio, widzowie, na odcinku było. E, czekajcie, widzowie, ja pójdę tutaj w krzaki, zobaczę, o co tu cholera jasna chodzi, ale widzę, widzowie, jakiś tu facet przyjechał, cholera jasna, e, gdzie on stoi tą furgonetką? O, tutaj, widzowie, jest. Furgonetka jest, widzowie, cholera jasna otwarta, ale faceta, widzowie, nie widzę w tym zielonym kombinezonie. Czekajcie, ja, ja sobie, widzowie, tak się schylę. E, faceta, widzowie, jak widzicie, właśnie nie ma. Furgonetka jest pusta, cholera jasna. I nie wiem, widzowie, o co to teraz chodzi, bo jest z boku otwarta ta klapa wejściowa. Tam, gdzie wtedy były worki z, ze zwłokami. I nie wiem, o co tu, kurwa, cholera jasna chodzi. Czekajcie, się, widzowie, bardziej tym przyjrzę. Tutaj sobie, widzowie, poczekam oczywiście w krzakach, żebyście lepiej widzieli. Dajcie, widzowie, łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcineczkiem, żeby nie przegapić nowych nowości. Czekajcie, widzowie, poczekamy sobie. O, dobra, widzowie, idzie, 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 widzowie, ten facet, czekajcie. On też, widzowie, tak się kryje, kryje. Nie wiem, widzowie, czy to jest jakiś porywacz. E, może ludzkie organy sprzedaje? Jakiś porywacz, widzowie, jakichś dzieci albo cokolwiek. Tam widzicie, widzowie, w krzakach się rusza. Chyba że, widzowie, wyrzucił jakieś zwłoki już, w sensie te worki może. Czekajcie, widzowie, ja muszę się tak delikatnie troszeczkę skryć, żeby mnie nie widział. Bo jak mnie zobaczy, to będzie problem. O, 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 czekajcie, czekajcie. Ale teraz, widzowie, tym razem ma tą furgonetkę chyba pustą, z tego co ja widzę. Tak, tym razem, widzowie, ma chyba pustą tą furgonetkę.
Dobra, jedzie, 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 jedzie. Ale nic widzowie nie zostawił. Myślałem widzowie, że coś wyrzuci, ale furgonetką widzowie sobie oczywiście pojechał. Czekajcie, pójdę sobie to, to zobaczyć. Zaświecę widzowie tutaj lampę. Tutaj w strasznym widzowie nic nie wyrzucił w te pola. Ale z tego co ja widzowie widzę, w kukurydzy także nic nie ma. I żadnych widzowie worków także nie ma. Także widzowie w sumie nic nie zostawił, ale przyjechał i coś tutaj kombinował. Także sytuacja widzowie jest nie, nie, nie za ciekawa, niepokojąca. Napiszcie widzowie w sumie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja na razie muszę widzowie dokończyć oczywiście pola siewy tego pola tutaj. Dużo mi dostało. A pojedziemy sobie może B M-ką później tam właśnie, widzowie, nie będziemy razy, na razie jechać ciągnikiem, tylko pojedziemy sobie oczywiście widzowie na razie B M-eczką. E, przejedziemy sobie oczywiście, wiecie, tam delikatnie, tam dużo nie, bo to blisko jest. E, także wiecie, pojedziemy sobie właśnie B M-ką, a później jak coś będzie do roboty, pojedziemy sobie ciągnikiem, ale na razie pojedziemy sprawdzić, jak to właśnie wygląda to pole, bo nie będę widzowie jechał od razu ciągnikiem, bo to się w sumie nie opłaca, bo też to nie jest blisko, nie, to nie jest daleko, też nie jest blisko i jak wiecie, nie, a tak autem szybko przyjadę, to akurat może kogoś jeszcze spotkam po drodze. Może w sumie widzowie wystąpię od razu do tego tutaj do... Na, na ten rynek, popatrzę, czy coś może widzowie ciekawego jest do kupna. Wiecie o co chodzi. E, czekajcie, bo ja nie wiem jak to jest ze, ze siewem. Dobra, siew idzie. E, został mi widzowie malutki kawalątek, oczywiście na raz to wezmę. E, prasę będziemy prawdopodobnie widzowie pojedziemy na złom, kupić oczywiście prasę używaną. E, możliwe widzowie, że to będzie prasa rozwalona, w sensie, że będzie takie, że będzie widzowie ją poskładać do kupna. E, wiecie, że ten cały e, koła wszystkie i ten cały mechanizm i podbierak widzowie będziemy kupowali po prostu widzowie na, na części. E, także pojedziemy prawdopodobnie na złom, ale będzie to widzowie prasa e, kostko, e, rolująca. Sorry, będzie to widzowie w beleczki idziemy, nie będziemy widzowie kupować, robić chyba kostek. Także pojedziemy sobie właśnie na złom i poszukamy jakiejś fajnej prasy do kupna oczywiście używanej i do remontu, jak i do poskładania jej na części, bo dobrze wiecie, na złomie oczywiście są stare części, także właśnie takiego oto siewnika będziemy sobie szukać, żeby właśnie zakupić do poskładania i do wyremontowania na odcinku. E, dobra, mam skończone oczywiście rzepaczek, podnosimy sobie siewniczek kapitalnie. I teraz jedziemy sobie oczywiście na gospodarkę. Postawimy sobie siewniczek razem z ciągnikiem Szałajem tutaj z tyłu na gospodarstwie, tak samo jak stał na początku odcinka poprzedniego. No sobie tutaj postawimy. Dobra. Teraz tak, musimy widzowie te pozostałe oczywiście palety, tutaj znowu z, z tym rzepakiem, postawić sobie widzowie w takim punkcie, żeby to stało nam w takim o, dokładnie takim. Teraz sobie to jeszcze tego. Pasami sobie to złapiemy jednymi, Weźmiemy sobie, widzowie, oczywiście zapalimy B M K. Złożymy sobie mm, nie klapę tą, tylko tą klapę. Klapy nie otwieramy oczywiście od bagażnika. Sorry widzowie, że tak troszeczkę nierealnie teraz to wygląda, że przejechałem sobie po rzepaku, ale w sumie widzowie nic się nie dzieje. Przejedziemy, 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 przejedziemy sobie koło rzepaku. Bo tam w sumie widzowie nic się tak złego nie dzieje. Yy, dobra, teraz tak, odczepiamy sobie tutaj dwukołówkę. Myślę, że tutaj, bo jeżeli widzowie ktoś przyjdzie i zobaczy, że ma worki na wierzchu, na palecie, to to może widzowie ktoś przyjść po prostu sobie ukraść. A jak dobrze wiecie widzowie, ja to już na aktualny moment jeszcze nie posiadam oczywiście kamer. Także w sumie nie wiem widzowie, co się dzieje, nie mam monitoringu. Także nie mogę sobie widzowie pozwolić na takie, wiecie, e, na takie postawienie tego gdziekolwiek, gdzie mi się podoba, czy tam nawet przy bramie, bo mówię, to widzowie jest równa sytuacja. E, jedziemy, tak jak mówię, zobaczyć, e, co tam... E, pojedziemy sobie tutaj. Dobra. W lewo oczywiście pojedziemy sobie. Czekajcie, bo tutaj cholera jasna kogoś widzowie rower stoi i widzę widzowie kogoś oczywiście w, sterku, w lusterku wstecznym. Tylko czekajcie. Ja tu po powiem, żeby poczekał, bo ja muszę rower zapakować.
Z drogi, bo jadę.
A poczekaj, bo ja tutaj rower zostawiłem.
A co mnie to obchodzi?
Ja tutaj rower, a chyba że pan to śpieszy, to może pan mi wyprzedzić.
Tak, spieszę się, na targi.
Dobra. Taki widzowie starszy facet. Podobny widzowie mi jest na Indora. Głos w sumie widzowie Indora. Nie wiem, widzowie, o co tu chodzi. Ale gdyby to widzowie był Indor, to by się w sumie widzowie chyba odezwał, tak myślę. Yy, chyba by mnie widzowie poznał. Cholera jasnego widzowie roweru nie mogę zapakować, ale to widzowie jakiś gościu, który jechał po prostu na targi. Ja ten rower spróbuję to, spróbuję to zapakować. Ale widzowie nie wiem, czy to się uda. Może tak by się udało go zapakować właśnie i pojechać. Czekajcie. Dobra, niestety, ale nie uda mi się zapakować. Dobra, e, to dajcie w sumie łapkę w górę, to w sumie nieważne. E, jedziemy widzowie tam właśnie... Yy, dobra, bo widzę widzowie tego cholera jasna tego faceta. Yy, o, kierunkowska widzowie oczywiście bił. Czekajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O. Ty, ale czekajcie widzowie, cholera jasna, bo widzowie on gdzieś tutaj jedzie. Ale przecież widzowie, a widzicie, to dosyć widzowie mocno zarosła ta łąka, trawa w sumie zeszła. Ale czekajcie, przecież widzowie ten facet także widzowie tutaj zajechał, o co tu chodzi? Przecież to pole należy do mnie teraz. Przecież przez sołtysa zostało to sprzedane, sprzedane, oddane mi w moje ręce. Także nie wiem co to za facet jest, ale on tu przyjechał i odszczepił sobie kemping, przyczepę kempingową. Wydaje mi się widzowie, że to jest cholera jasna Indor. Ja sobie widzowie B M K postawiłem Mercedesem.
Przepraszam pana, dzień dobry.
No, dzień dobry, co tu się stało, co się dzieje?
E, Mietek Asfalt z tej strony.
No, dzień dobry, z, z tej strony Indor.
Indor?
<laughs> Nie ty?
Indor?
Ty żyjesz? Ja ci kurwa zakopałem.
Yy, no ale kurwa, co ty tu robisz?
No co, po świece plądruję sobie, po świece i zwiedzam se.
Ale przecież to kurwa jest moja łąka, tutaj należy.
Ale ta działka była na sprzedaż, z, z internetu ogłoszenie wziąłem.
Jak? Przecież ja dostałem przecież ją od sołtysa, bo tutaj żeśmy dogadali się.
No ale to sołtys nie był, to jakiś ktoś inny był, to ksiądz sprzedawał jakiś działkę.
Ksiądz?
Tak, ksiądz.
A to chyba zostałem oszukany, moja B M K stoi, jak widzisz, z Woli Prunowskiej, a czego ty w nim mieszkasz tam?
Yy, jak mogę tam mieszkać i jak mnie wykopali, bo komornik przyszedł.
Jak? Normalnie miałeś kredyt, czy jak? Gospodarkę runęła na śmietnik?
Yy, no na śmietniku normalnie wszystko zburzone jest, normalnie i komornik wszystko pozabierał, telewizory wszystko, maszyny te pozabierał i jeżdżę teraz kempingiem.
Ale przecież ty takiego auta Mercedesa przecież nie miałeś, ty miałeś Citroena zielonego, to gdzie on jest? I gdzie jest w ogóle twój syn?
Najpierw jeszcze... Mój syn jest w szkole, teraz go zawiozłem tym kempingiem i tutaj mieszkamy w tym kempingu. I jeżdżę po całym świecie.
Aha, a i teraz ta, ten kemping będzie stał tutaj na moim placu.
No na razie tutaj na tydzień myślę, tu się zadomowię, tak można powiedzieć.
Mm. Czyli tak, bo ja w sumie dalej nie wiem, czy to jest mój teraz plac, czy twój, bo ty niby to kupiłeś, a niby nie.
A co to była trawa, czy nie była trawa tutaj tej działce?
Na coś ja tu robiłem orkę i to potem znowu zarosło mi, bo ja to miałem brać na pszenicę już to pole.
Bo ja, ja, ja to jej zapłaciłem już.
A to nie wiem, bo widzisz, tu nawet orka była, bo tutaj gdzieś taki jest taka dziura głęboka i ostatnio tutaj właśnie była mega wtopa, żeśmy orali z bratem, o tutaj i też właśnie tutaj, nie?
O, no widzę, no. Mhm, no to widzę, widzę. Bo ja dałem tutaj trzydzieści...
No ale kurwa, panie Indora, a witam pana.
Ja dałem, ja dałem trzydzieści tysięcy za tę działkę.
Za te dziesięć tysięcy, no to kurwa w sumie to jak nie wiem w sumie jak to teraz w urzędzie jest. To ja prawdopodobnie zostałem oszukany chyba, bo ja za to nic nie zapłaciłem, bo dał mi to za darmo.
No nie wiem, to roz, rozkładam te stopki, kurde, i ja to się będę ten domowił już.
Ja normalnie dzyndler rozłożył.
O. Co, zje?
Ja, to będzie stało?
Będzie stało, no moja furkę kapitalną, to jeszcze moja furka.
A ty się nie boisz, jak ktoś w nocy to podczepi i pojedzie z tym kempingiem razem z tobą w środku?
Mm. No, taka możliwość też może być.
Ty, ja to normalnie firanki się zdejmuje?
Jeszcze być.
Ty, ja to klapę może otworzyć.
Mm. To wszystko można robić tam w środku normalnie.
Ja weź sobie potwierę, bo trochę dusznota jest.
Patrz. O. Taka świeca je.
Ty, a ty normalnie będziesz tutaj tego, ciągnik kopowo i robił w polu?
Mm, na razie pieniądze mam na działkę i na kemping. Na kemping dałem pięćdziesiąt tysięcy za niego dałem.
O kurwa, no to tak, bo on w sumie tyle kosztuje, a za działkę dziesięć tysięcy, ta?
Mm, tak.
I tak naprawdę kasiorę będę miał, ale nie mogę ci powiedzieć, bo ty zaraz taki jesteś szpicer, to ja wiem jak taki, no woli też taki szpicer byłeś.
Ja wiem jaki być na woli brudowskiej, wiedziałem co się z tobą działo, ty miałeś białą gorączkę, żeśmy się jedli kapitalnie.
To co? Aha. A ty co, bezdomny jesteś?
No ja gospodarkę mam, ja razem prowadzę z panem Pipciem asfaltem.
No chodź, zapraszam trochę, patrz tu, jaka gospodarka ma.
O kurwa, to widzę, że to jest, powiem ci, że to jest fajnie, nie? To szafka się wszystko otwiera.
A jak, patrz.
Nie tam, że coś, że będę ci patrzył po szafkach, nie?
Ja.
Ale wiesz, bo to troszkę się pozaglądam, delikatnie.
Trochę, tylko trochę krzywo postawiłem, bo jest taki spad, widzisz?
No właśnie widzę, ta przyczepa tak by wyglądała, jak miała się zaraz wyjebać na bok, na prawą stronę, ale dobra.
Bardzo. Na razie pola nic nie będę miał, na razie. Naszą gospodarkę muszę tak będę zarabiał to lepiej.
Ty, pani Indorasa, ja troszeczkę pozaglądam, ale to widzę, że wszystko puste jest szafki.
Pusto, wszystko najpierw zak zakupy muszę, słuchaj, zakupy muszę porobić.
A tu kibel jest normalnie? Weź to otwórz. Ty, pani Indora, normalnie kibel jest.
No ci to mogę zamknąć w środku, jak chcesz.
No to ja to firankę słonię w kiblu, bo to po co ma być zamknięta?
Miałem wszystko pootwierać dopiero, o.
A, bo to szafka jest do spania, wy razem śpicie na jednym łóżku?
No ale gdzie?
A, bo widzę, ale to takie duże jest.
A jak?
Tu szafa jest. Tym można zamknąć te drzwi od kibla.
To wszędzie byłem. W Hiszpanii byłem, tam yy, na tym, na zarobku byłem, na, na truskawkach. Trochę kaskę sobie odburzyłem i zarobiłem. Auto kupiłem. Też dużo dałem.
No to tego Mercedesa, tak?
Tak. Drogi ci powiem był. Bo to takie, takiego nie znajdziesz nigdzie. Za granicą kupiłem.
Wiem, bo to taki klasyk jest, ale to był kupowany tam w Hiszpanii, nie? Nie w Polsce. Bo widzę, że inne blachy są jeszcze zamontowane w nim.
Tak, w Hiszpanii. Tak.
No bo to ja wychodzę, pani Indorasa. Nie no, pani Indora, powiem panu, że kurwa kapitalnie, nie? Mi się podoba ten kemping. Ale mi się w ogóle podoba, że pan, że pan wrócił tutaj, że kapitalnie jestem sąsiadami jesteśmy.
O, muszę sobie odsłonić. No z tobą to na pewno za takiego na swoją kłótnię za każdym razem.
Jak chcesz, to możemy pojechać do mnie na gospodarkę, zobaczyć jak się urządziłem.
Nie, bo ja potem muszę do, do szkoły jechać po, po syna. Za, za godzinę.
Już tak szybko?
Bo dwunasta godzina jest już.
No wiem właśnie, no.
A on o trzynastej kończy zajęcia. I jeszcze musimy wstąpić do Biedronki.
Yy, no to dobra, no to na kolejnym, kolejnym dniu przyjedziesz do mnie i ja ci pokażę co i jak.
Zakupy robić. A ja nie wiem, gdzie ty mieszkasz.
No to dawaj teraz pojedziemy.
Teraz nie da rady. Muszę się to...
A ty się będziesz za mną jechał. Ja zobaczę i zobaczysz, gdzie skręcę na, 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 na gospodarkę.
Ale jak kurwa tak kępik zostawić?
No to kurwa weź zamknij drzwi i chuj. To klapę zamykasz kapitalnie i jedziesz.
No ale tak kurwa... A to co? A to, a jeżeli jakieś tu złodzieje albo coś?
A co ja kurwa, to jak kurwa te podpory rozłożysz, te przecież te podpory chyba są na kłódkę zamykane, nie?
No właśnie, że chyba nie na korbę, nie wiem jak to jest w ogóle zrobione. Nie wiem pojęcia.
Ale to jak za pięćdziesiąt tysięcy to chyba masz pod, podłączone G P S satelitę, nie? Gdzie jest? Czepa.
Yy, nadajnik chyba nawet jest pod spodem, chyba mi się zdaje. Jakiś.
No, no to co to się tam boisz? A to już złodziei nie ma. W sumie grasuje jeden morderca.
A daj, Jackson Grulo.
No, chyba Jason znowu Gerulon. A dzisiaj jego furgonetka jest i ktoś w lesie po prostu ma jakąś gospodarkę.
A w ogóle wyszedł ziom w ogóle, bo wiem, że zamknęli go.
No, podobno był zabity, ale ja go widziałem, że ostatnio mnie ktoś gonił w nocy. I śledziłem go.
I po, ale podobny do niego był?
E, furgonetka była.
Aha, furgonetka, a, a czy nie widziałeś tego twarzy?
Nie.
A, to tak, może tak...
A to się miał kask żelazny z motoru.
Aha, mo, a, to może tak zasłonił?
I zielony strój. I dzisiaj też go widziałem, jak bukło mnie otworzył klapę i wyrzucił worki.
A, to może, nie wiem. O to kurwa, jeszcze się...
Dobra, to jedz za mną, cię pokażę moją gospodarkę.
Dobra.
Dajcie widzowie łapkę w górę po dzisiejszym filmie. Zapalamy kapitalnie.
A ty jeszcze... Ty tu słuchaj, ty jeszcze nagrywasz te vlogi?
E, tak, cały czas. Ty, ale ja ci powiem, że te auta mamy takie dosyć podobne kolorystycznie oczywiście. Ja powiem ci, że może kiedyś byśmy zrobili jakieś wyścigi o coś.
No, zależy o co. Chyba o Kępie, bo tylko Kęp.
Zobacz, to tak się to kapitalnie prezentuje. Napiszcie widzowie w komentarzu, czy chcielibyście kiedyś widzowie wyścig Mercedesa kontra B M W.
A pak postarzałem się.
Kurwa mać, ale powiem ci, że kapitalnie wyglądają furki.
A ty się nic nie zmienisz.
No ja tak samo, taki sam mam pysk wyregulowany.
Tylko ja trochę takie dziurę mi wycięli na górze.
No troszeczkę kurwa zarosłeś mega. Mega, mega.
Paki, chcesz bebechy moje zobaczyć?
No weź otwórz klapkę wentylacyjną, bo ja swoje mam otwarte, mi się kurwa ten y, zgubił.
Nie, czy ty...
Maska.
Nie, nie da rady otworzyć. Dasz radę otworzyć?
To klinkiem musisz tego.
Nie da rady, bo tu się coś zablokowało mi.
Panie doradca, właśnie coś się panu zablokowało chyba, jakiś haczyk.
Bo to resztę mogę otwierać. O, zaczep mam kapitalny. Ty też masz zaczep. Taki sam, ja mam...
Dobra, jest, bebechy są takie. U mnie kapitalnie wyglądają, ale po co ci ta maska? Ja bym ci tę maskę w ogóle zdemontował, to bym wyrwał z zawiasów.
Jaki tam silnik? jeden dziewięć?
A to ja nawet nie wiem.
Ja mam chyba dwa zero montowane.
Bo ja tutaj mam dwa i pół. Tutaj jest dwieście trzydzieści koni.
Dobra, to jadę. No tylko z z chapą będę jechał tak od razu?
Dobra, weź klapę, zamknij, jedź za mną.
To weź zamknij. Dobra.
Dobra, jedziemy.
A te wyścigi to ja bym się skusił, tylko na razie, na razie nic nie mam, to nie ma o czym się składać.
No, na wyścigi możemy się skusić, bo powiem ci, że tak naprawdę to co jak co, ale chyba walka byłaby wyrównana, bo bodajże to jest takie praktycznie chyba sam silnik.
Ile masz na, na tym, na tym, ja mam na dwieście trzydzieści mogę ja tego.
Ja mam dwieście, dwieście, trzysta.
trzysta to chuj, nie ma szans.
I osiem tysięcy obrotów.
Jak to, jak to kurwa w ogóle do sąsiady żyją? Są jakieś ludzie czy nie? Czy poumierali?
Są, są! O, ja widzisz, to po prawej stronie jest moja gospodarka, to zajeżdżam, bo tu Bizon stoi, widzisz o? Jak będziesz chciał, to kiedyś przyjedź do mnie.
Ty to może ty mi gdzieś pokażesz jakieś miejscówki czy coś tu?
No, myślę, że tak, ale ty miałeś dzisiaj jechać już, to ja zajeżdżam gospodarkę.
Pozwiedzać. To dzisiaj nie!
No to dobra.
Może jutro. Jutro może. Też tak muszę coś poza pozałatwiać jeszcze.
Dobra, bo zajechał na gospodarkę kapitalnie swoim Mercedesem.
Tam w banku muszę coś załatwić, te pieniądze załatwić.
Ja tutaj wczoraj kota zdejmowali u, u mnie z garażu, tu o. Bo straż zamówiłem pożarną.
O, kota nie potrzebuję akurat ten ten.
A to tego kota nie ma, bo oni wzięli go do tego, do weterynarza i do schroniska, bo wścieklizną ją.
Aha, a ty tak mieszkasz. Ty, a mi się przypomina normalnie jak gdzieś na Woli Błędowskiej mieszkał.
No to a jak?
Ja no to prawie wszystko praktycznie podobne.
Ja ci proponuję tamto działkę nas do kupna, tamta o. Naprzeciwko, ja można kupić.
O? A to ile ona kosztuje?
Ja nie wiem, ale wiem, że chyba ta sama w sumie kwota, co za tamtą działkę kupiłeś, co tam po, co jest ta sama łąka. A to są jeszcze budynki, to chyba więcej wyjdzie.
A mi te budynki, a chałupa mi się podoba, ale tego y, stodoła i to to, to za duże. Ja wolę takie małe kucie. Wiesz?
No.
Jakby tak by kosztowało co najmniej taka stówka, sto, sto tysięcy, to by dał za to.
No widzisz, bizona mam kapitalnego.
A pieniądze to załatwię skądś. Już mam, mam biznes skądś.
Dobra, pani Indorasa, to nie miałeś czasem jechać?
To co, z, z większego popatrzyłem. Co będę patrzył.
Też masz dwa i pół silnik chyba. Bo to jest dwieście pięćdziesiąt K D Mercedes, chyba tak, dwa i pół albo dwa zero to jest.
Jakoś tak, to akurat. Ty masz, ty musisz z moim synem jeszcze sobie pogadać fajnie. Bo komputer, komputer kapitalnie mu chodzi już.
Wiem.
To co zrobiliśmy mu.
Dobra, jedź.
Ja jadę.
Dobra.
Dupę ci nie, gitarę ci nie zawracam.
E, także widzowie, jak widzicie, pan Indor wrócił, widzowie, na wolę, na wolę Brunowską. Wrócił oczywiście na Bracia Polskiej Farmie. Jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, napiszcie hashtag B M W w komentarzu, przy tym serduszko w dzisiejszym odcinku. Było to na tyle, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także nara!